Dzisiaj sobie przy Giuseppe Ottaviani. Bardzo fajny gościu, możecie sobie posłuchać. Energiczny po pierwsze, po drugie bardzo sympatycznie gra. Także co? Zaraz do pracy na pięćset trzy ruszamy, ale przed pracą pompeczki, oczywiście, że tak. Trzeba zrobić. Znaczy trzeba. No chcę, bo w pracy bym chciał zrobić sobie jeszcze pięćdziesiąt dzisiaj. Mam nadzieję, że mnie odwiedzą e, dwóch ziomeczków i z nimi zrobię sobie e, wyzwanie. Oczywiście ich nie udostępniam, bo oni nie chcą. E, nie będę nikogo zmuszał do niczego. Ja sobie udostępniam, bo sobie taki challenge e, dalej zrobię. Także co, kładziemy, cykuś. Pyk. O. I lecimy z tematem. Pyk, pyk. O. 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 Tak. O. O, jeszcze się trochę powyginam. O. Powiem wam, że trzeba trochę jeszcze popracować, żeby to miało ręce i nogi. Ale myślę, że idziemy w dobrą stronę. No i co? Ja nie stopuję, nie zatrzymuję się, nie szukam wymówek, e, bo to nie dla mnie. E, trzeba robić swoje, iść po to, żeby móc więcej osiągnąć, żeby móc więcej osiągnąć samo siebie. Słyszycie muzyczkę? Giuseppe miażdży. Jest świr, jak mało. Piękną muzykę robi, powiem wam. Cyk. Maestro, maestro, maestro. Jest kot. Robi taką piękną muzykę, że ja dziękuję. Żegnam się z wami. Życzę miłego dnia. Mam nadzieję, że pierdolniczne jeszcze sobie pięćdziesiątkę. Oczywiście nie naraz, tylko robiąc to w odległości czasowej, żeby nie zrobić sobie krzywdy, a żeby wszystko było cacy. Także żegnam was i do usłyszenia, do zobaczenia. Miłego dnia wszystkim i uśmiechu wiele.